Jej zamiłowanie do psów zaczęło się w dzieciństwie, więc kiedy poznała Bronxa, łagodnego owczarka niemieckiego, postanowiła wprowadzić go do swojego nowego mieszkania. Początkowo nieśmiały, Bronx szybko przystosował się do nowego otoczenia, szybko stając się żywym i zabawnym. Chociaż kobieta była zachwycona jego radosną obecnością, była zaskoczona, gdy następnego ranka znalazła Bronxa śpiącego obok niej. Początkowo próbowała zaprowadzić go do jego własnego miejsca do spania na przytulnym dywanie, ale Bronx wciąż wracał do jej łóżka. Pomimo jej wysiłków, by skorygować jego zachowanie, nie mogła go skarcić, z czasem przyjęła jego nawyk jako urocze dziwactwo, akceptując je jako część ich więzi. Co więcej, harmonia między Julią a jej ukochanym futrzanym towarzyszem trwała płynnie w kolejnych tygodniach. Opieka nad Bronxem przyniosła jej ogromną radość i satysfakcję, a życie toczyło się gładko. Jednak zaczęła następować osobliwa zmiana. Julia zaczęła doświadczać przytłaczającego poczucia zmęczenia i letargu, niepodobnego do niczego, co kiedykolwiek czuła, mimo że zwykle była energiczna i zdrowa. Nawet zwykłe wstanie z łóżka stało się trudną próbą, co stanowiło wyraźny kontrast w stosunku do jej zwykłego zachowania wczesnego wstawania. Początkowo Julia przypisywała tę zmianę monotonnej rutynie pracy, odrzucając uporczywe zmęczenie jako produkt uboczny codziennej charówki, jednak w miarę jak jej stan się pogarszał, a witalność malała, stawała się coraz bardziej zaniepokojona. Zdeterminowana, by szukać odpowiedzi, postanowiła skonsultować się z lekarzem. Pomimo poddania się serii testów i badań, oceny medyczne nie przyniosły żadnych rozstrzygających wyników. Zakłopotana i zniechęcona Julia wspomniała Bronxowi o swojej ukochanej rutynie snu, mając nadzieję, że może to stanowić wskazówkę co do jej tajemniczej dolegliwości. Nie mając pewności co do tego, jakiego rodzaju podpowiedzi może dostarczyć, Julia wiedziała, że warto spróbować. Lekarz bez wahania zdiagnozował u niej alergię na sierść psa. Przepisując różne leki łagodzące reakcje alergiczne, zalecił również ograniczenie kontaktu z Bronxem do czasu ustąpienia objawów. Zakłopotana Julia nie mogła pojąć, że jest uczulona na sierść psa, skoro od lat dobrze czuła się w towarzystwie psów. Lekarz cierpliwie wyjaśnił, że takie alergie mogą pojawić się w dowolnym momencie życia. Zdając sobie sprawę z wiedzy lekarza, Julia wróciła do domu i wiernie przestrzegała schematu leczenia. Pomimo trudności z utrzymaniem Bronxa z dala od jej łóżka, udało jej się zmusić go do spania za drzwiami sypialni, odnajdując ulgę z biegiem dni. Julia zakończyła kurację lekową, akceptując fakt, że rzeczywiście była uczulona na sierść psa.
Starając się odzyskać dawną witalność, Julia doświadczyła krótkiego wytchnienia, jednak jej energiczny pies, Bronx, chytrze wkradł się z powrotem do łóżka w nocy, powodując nawrót objawów u Julii z dużą intensywnością. Ta spirala spadkowa pogrążyła ją w królestwie zmęczenia, apatii i obojętności, przekształcając jej niegdyś przyjemną egzystencję w koszmar. Walcząc o utrzymanie pracy wśród wyczerpania, Julia była zdezorientowana i rozpaczliwie potrzebowała wskazówek. Gdy Julia zmagała się ze swoim pogarszającym się stanem, nawet Bronx zaczął wykazywać oznaki dyskomfortu. Jego nietypowy chód i zwyczaj zwijania się ciasno obok Julii wskazywały na ukryty problem, który wymagał uwagi, pomimo swojego letargu. Julia zdawała sobie sprawę z pilnej potrzeby rozwikłania tajemnicy, ale była zbyt zmęczona, by szukać pomocy. Co skutkowało tygodniową nieobecnością w pracy w nadziei na regenerację. Nie wiedziała, że to wytchnienie nie wystarczyło, by zapobiec niebezpiecznej sytuacji. Na szczęście promyk nadziei pojawił się, gdy Julię odwiedził zaniepokojony jej pogarszającym się stanem przyjaciel weterynarz, co zbiegło się w czasie z przybyciem Bronxa. Julia niechętnie zgodziła się zabrać Bronxa do kliniki na kompleksową ocenę, mając nadzieję na przełom. Dokładne badania przeprowadzone przez weterynarza miały na celu odkrycie pierwotnej przyczyny dyskomfortu Bronxa, rzucając światło na skomplikowaną sytuację. Po otrzymaniu długo oczekiwanego telefonu od weterynarza kilka dni później, okazało się, że Julia zaraziła się od swojego ukochanego psa, Bronxa, poważną chorobą znaną jako bruceloza. Choroba ta pozostała niewykryta bez specjalnych testów, ukryta na widoku. Prawdopodobnie zaraził się nią podczas ich bliskich interakcji w schronisku, zwłaszcza w nocy, kiedy dzielili wspólne łóżko. Weterynarz natychmiast przepisał silny antybiotyk zarówno Julii, jak i Bronxowi, podkreślając pilność sprawy, ponieważ dalsze zwlekanie mogłoby mieć poważne konsekwencje. Julia była zszokowana diagnozą, ale odetchnęła z ulgą, że udało się odkryć problem. U psów bruceloza może prowadzić do różnych problemów reprodukcyjnych. Bronx miał trudności z chodzeniem z powodu obrzęków w okolicy intymnej, ale dzięki wczesnemu leczeniu mógł w pełni wyzdrowieć. Jednak u ludzi bruceloza może rozwinąć się w zapalenie opon mózgowych, zapalenie wsierdzia i zapalenie kości, powodując odpowiednio zapalenie mózgu, serca i kości. Może również wywołać ciężką depresję, co było widoczne w początkowym letargu Julii. Postępując zgodnie z zaleceniami weterynarza, Julia nie traciła czasu na rozpoczęcie przyjmowania przepisanych leków.
Dopilnowała, by Bronx również przyjmował leki na czas. Silne antybiotyki przyniosły jej znaczną ulgę, zmniejszając zmęczenie i znużenie w kolejnych testach. Kilka tygodni później kolejne testy potwierdziły, że choroba całkowicie zniknęła z jej organizmu. W dniu, w którym otrzymała tę wiadomość, Julia westchnęła z ulgą i mocno objęła Bronxa, który nieświadomie naraził jej życie na niebezpieczeństwo. Zamiast złości poczuła ulgę i od tego momentu pozwoliła swojemu ukochanemu psu wrócić na swoje miejsce obok niej na dużym, wygodnym łóżku, wdzięczna za jego niezachwianą miłość. Pomimo nieoczekiwanych konsekwencji, Julia zrozumiała, jak ważne jest podjęcie środków ostrożności przy posiadaniu zwierzaka, nawet jeśli oznacza to stawienie czoła wyzwaniom i zmianom. W miarę jak odzyskiwała siły i dochodziła do siebie po ciężkich przeżyciach, jej więź z Bronxem stawała się coraz silniejsza. Stali się dla siebie niezachwianym wsparciem, pielęgnując cenne lekcje zdobyte podczas wspólnej, przerażającej podróży. Co sądzisz o tej niezwykłej historii? Czy kiedykolwiek spotkałeś się z tak rzadką i niezwykłą chorobą, jak ta, na którą cierpiała Julia? Czy rozważyłbyś rozstanie ze swoim zwierzakiem, gdybyś podejrzewał, że jest on źródłem twojego cierpienia? Podziel się swoimi opiniami i refleksjami w komentarzach poniżej.